Witam serdecznie na kanale Migdały Zielone Kreatywnie i dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia mojej najnowszej pracy, czyli pracy ślub, prac ślubnych. Obie prace są na ten sam ślub, także są utrzymane w podobnym klimacie, w, głównie w kolorystyka tutaj kluczową rolę grała, bo to jest kolor zielony i biały. Natomiast chciałam, żeby troszeczkę się jednak różniły, żeby nie było za nudno, więc użyte są inne materiały. I pierwsza praca to jest Exploding Box. Z góry Was przepraszam, bo troszkę jest ciemno już niestety. Taką mam tutaj porę dnia już i światło, że no, no nie będzie to wyglądało może naj, najbardziej realistycznie. W każdym razie tak, papiery są różne, więc nie będę podawała żadnej firmy konkretnej, to jest taki, taka mieszanka papierów. W każdym razie są takie układy liści z odrobiną kwiatów, deski, zieleń, taka butelkowa, ciemniejsza i trochę jaśniejsza. Oraz takie elementy florystyczne dodane są. To jest z tyłu tego boksa. I wszystko związane na wstążeczkę szyfonową. Już nie dodawałam tutaj dodatkowych ozdobników od góry przy, przy wstążce, tak jak przy poprzednim boksie, bo, bo przód jest dosyć zdobny, więc już za dużo nie zrobię, <laughs> ja to mówię. No jak widać, są tutaj też tekturki dodane. Ślub, jak widać, Natalii i Michała. Tutaj mamy jakieś elementy jeszcze z wykrojnika. I ostatni rzut przez okienko. Rzut okiem. Dobrze, otwieramy. Wystarczy rozwiązać wstążkę, żeby dostać się do zawartości. Teraz wam pokażę, co jest w środku. To otwieranie zawsze jest najtrudniejsze przy takich warunkach tutaj z miejscem i światłem. <laughs> Robimy. A, jeszcze no może zbliżenie tutaj na środek, na wieczko. Jak widać, dużo zieleni jest i biel. I oczywiście naturalny kolor tekturki. No niestety nawet nazwy firmy tekturki Wam nie powiem, bo nie pamiętam. Jeśli ktoś jest zainteresowany, proszę o pytanie, poszukam. Może gdzieś tam opakowanie jeszcze znajdę. Kwiatki foamiranowe wykonywałam sama. No i element oczywiście powycinany z kolekcji.
A papiery mix, jak już mówiłam. No i teraz najważniejszy moment. Otwieramy. Pyk. No, mówiłam, niestety, że jest ciemno. Także będę Wam tutaj zbliżenia robiła. I teraz tak. No, najpierw mamy w dniu ślubu tekturkę i taką kompozycję małą. Wydaje mi się, że ta para nie przepada za zbytnim takim przepychem. Widziałam zaproszenia, które wybrali, więc starałam się, żeby po prostu było tak zielono, no ale wiadomo, boks nie może być taki za prosty, bo mówię, biednie wygląda po prostu, więc jednak mimo wszystko tu ozdobiłam. Hmm, Tutaj bardzo fajna tekturka z gołąbkami na ślub i tutaj jest data. W razie gdyby <laughs> zapomnieli. Nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle. Potem mamy życzenia. Zakryjemy może nazwisko. I ostatnia plansza, czyli przedostatnia plansza, czyli tutaj bardzo fajny wykrojnik do Pecraftu, to akurat <laughs> pamiętam, bo to jest mój ostatni zakup. Para młoda. I tutaj ta para młoda jest taka jeszcze takim lekko błyszczącym perłowym papierem pokryta. To jest wiele, wiele warstw. No, ale chciałam, żeby się troszeczkę wyróżniało. O właśnie. No i teraz punkt kulminacyjny, czyli tort. A tort wygląda tak. Tak jak już ostatnio w torcie pokazywałam, yy, wszystkie piętra są papierem takim deskowym, kremowym, śmietankowym, takim właśnie bardziej nawet oklejone. Natomiast tutaj wszędzie naokoło owinięte jest tiulem. Taki strasznie ciemno. Chyba tak będzie, bo teraz lato już się skończyło. Więc bardzo trudno mi jest Wam pokazać ten, ten boks, żeby to jakoś wyglądało. Kwiatki są białe, <laughs> jeszcze go na filmie nie widać. No ale musicie mi uwierzyć. A jak widać, listeczki są wycięte z papierów. To chyba z Lemoncrafta, jeśli dobrze pamiętam, ostatniej, ostatnich takich bloczków A cztery. Kwiatki, jak już mówiłam. Listki, serwetka. I na samym czubeczku obrączki i tekturka jeszcze. No strasznie ciemno. No co zrobić? Ciemno i lepiej nie będzie.
Jeszcze raz. Tak ruszać może. Napis. Data ślubu. Tutaj mamy życzenia. Ścianka z parą młodą. Torcik. Czyli komplet prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że przypadnie do gustu. O, trochę mi się światełko pojawiło. Więc to był boks, którego nie jestem w stanie jedną ręką teraz zamknąć, <laughs> więc muszę go odłożyć niezamknięty. Mam nadzieję, że nie popsuję, zanim oddam. Natomiast druga praca, też jak już mówiłam, dla tej pary, to jest kartka w pudełku. I karteczka to jest kartka D L. Odsyłam Was jeszcze do, zajrzyjcie proszę do mojego fanpage'a Migdały Zielone Kreatywnie. Tam na pewno będą zdjęcia. Mam nadzieję, że zdjęcia trochę lepiej będą wyglądały. No, teraz dla odmiany bardzo świeci słońce. <laughs> Już jako moje kolory. No, walka z techniką i z warunkami. A jeszcze Wam pokażę, fajny kluczyk jest. Taki ruchomy. I sama karteczka. Też jedną ręką muszę ją wydłubać. Momencik. Sobie odłożymy. To sobie odłożymy, bo błyska światłem ta folia. I karteczka wygląda tak. Muszę sobie jakoś pomóc. Mamy tutaj zegar, oczywiście serwetki, kwiatki. I również jest taka kolorystyka zielono-biało. No białe, te deski są białe, ale to wiadomo, że nie jest taka biel śnieżna, tylko taka złamana. Plus dodałam jeszcze odrobinę mięty dla takiego efektu świeżości. Wstążeczka vintage'owa, czy tak zwany gnieciuch, plus szyfonowa. Trochę perełek miętowych, napis. A tutaj mamy jeszcze foremkę, taką wycisk z masy lepkiej. Serduszko. Oczywiście tiul znowuż, koronka tutaj pod spodem też widać.
No słabo to światło niestety nie oddaje tego, jak wygląda ta kartka w rzeczywistości. Po ciemku to niestety nie jest ten sam efekt. Karteczka jest bardzo taka delikatna, w każdym razie ona jest w takich jasnych kolorach. W zasadzie elementem ślubnym to jest tylko to imię. Oczywiście podpis, jak w każdych moich kartkach. W środku Wam nie pokażę, bo są prywatne życzenia, więc Was to nie interesuje na pewno. No, tutaj mamy bardzo fajne jeszcze też elementy wycięte z kolekcji. Tutaj akurat by Karola. Znowu moje kwiatki. Chciałam dać inne kwiatki dla odmiany, ale no, jednak się okazuje, że moje najlepiej <laughs> pasowały. Oprócz tego mamy tutaj różyczki papierowe i kwiaty wycięte z kolekcji. No. Także tak wygląda ta karteczka. Ostatnie zbliżenie. I zapraszam Was do komentowania, jeżeli macie ochotę. Do subskrybowania, jeżeli macie ochotę. No i jeżeli chcielibyście widzieć powiadomienia, to oczywiście naciśnijcie dzwoneczek. Zajrzyjcie również do mojego fanpage'a Migdały Zielone Kreatywnie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad, komentarz lub polubienie. Na pewno jest to jakaś motywacja dodatkowa do, do y, tworzenia. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa!